Witam w kolejnym odcinku Bitwy Tygodnia, tym razem z M40/3 amerykańskiej artylerii 7 poziomu. To już zapewne ostatnie podrygi artylerii, ponieważ Wargaming, zdenerwowane powtarzającymi się skargami graczy na to, że artyleria jest zbyt dobra, postanowiło ją zmieszać z błotem. Cóż, osobiście nie uważam, żeby to było słuszne, chociaż ta powtórka może temu trochę zaprzeczyć. Przyznaję, artyleria jest zbyt celna, ale Wargaming wymyśliło, że jeszcze jej zmniejszy rozrzut odłamków. Więc jak już trzymamy się jakichś zasad realizmu, to właśnie powinni zmniejszyć odłamki, zwiększyć rozrzut odłamków, a zmniejszyć celność, żeby było więcej trafień samym rozbryzgiem. Tutaj przyznaję się, strzeliłem do tego Aufklärung Panzer, a zrobiłem to dlatego, że nie cierpię mieć czołgów pozostawionych do dobicia. Na eksperta. Jakiś czas temu popełniłem bardzo poważny w skutkach błąd. Miałem kilka bitew, w których mi się pojawił praktycznie niespotykany Churchill Gun Carrier. Grałem wtedy dla dobra drużyny i co zaowocowało tym, że nie udało mi się go zniszczyć. I nadal blokuje mi brytyjskiego eksperta. To jestem w plutonie z Paje i Onotem. Onote ginie w tym swoim T-110-5. A ta horda batchatów prawdopodobnie zmierza, żeby zabić nasze artylerię, czyli mnie i Paję. Mapa Prochorowka jest dość, zwłaszcza w trybie bitwy spotkaniowej, jest dość zmienną mapą. Tutaj praktycznie wszystko się może zdarzyć. Kap jest tak wielki, że gracze mogą na nim stać i się wzajemnie nie widzieć. Próbowałem trafić Isa 8. Paje stwierdził, że do niego strzeli. Ja przycelowałem w Isa 8 i ten splash ustawił grę. Mieli już prawie skapowaną bazę, my byliśmy zbyt daleko, ale się udało. Warto spoglądać na minimapę. W okolicach D2 tutaj jedzie sobie T95. Najwolniejsza maszyna w grze. A walka trwa. Nic się praktycznie nie dzieje, więc przyspieszę.
Tutaj nasz IS-7 zdejmuje ISA trzeciego. Strzelam do ISA 7. Próbowaliśmy zrobić z Paje ten strzał w postaci zsynchronizowanego, żeby on rozwalił domek, a ja czołg. Miałem przestrzał, nie zdążyłem jednak odwołać jego strzału, rozwalił ten domek. Ja ISA 7. Tutaj IS-8 na spółkę z Conquerorem i GW Tigerem niszczą nasze S100. Tutaj widać ich ISA 8. Brywa dość mocno. Tutaj decydujemy, że ja strzelę pierwszy, niestety trafiam we wrak S100. Paje ma strzelić drugi. I strzela i dobija. W tym momencie walka wydaje się wygrana. Panujemy nad kapem. Wiemy, gdzie jest wrogi Conqueror. Konkretnie, że na górce. Nawet go teraz widać. Niestety artyleria zdejmuje nam ISA 7. Nie zostaje nam już tylko Pantera druga przeciwko Conquerorowi, bo zanim T95 dojedzie, to trochę potrwa. Wojny artylerii. T95, proszę zobaczyć, już przejechał prawie całą mapę z północy na południe. Próbowaliśmy tutaj trafić Conquerora na pamięć, niestety się nie udało. Znowu przyspieszę, bo nic się nie dzieje. To już bywa artylerią, że jest nudno, a jak jeszcze się nią nic nie będzie robiło, to już w ogóle się nie będzie dało grać. Na M40/3 dostępne jest działo 203 mm, które ma naprawdę porządne uderzenie. 102 mm penetracji na pocisku wybuchowym, 1850 obrażeń. Rozrzut odłamków około 5 metrów. Na pociskach premium jest 10 metrów rozrzutu odłamków. Pociski przeciwpancerne mają obrażeń, żeby zniszczyć Tigera na jeden strzał. Tigera zwykłego. I 240 mm penetracji. Tutaj Paje pięknym strzałem zdejmuje przeciwnika. 203 mm jest nietypowym działem, ponieważ nie traci celności z odległością, tak bym to powiedział. Ze względu na zasięg, z którego nią strzelamy, nie widać różnicy w celności. Nasza Pantera druga stoi sobie na pograniczu kapa. Może ją pokażę. Tutaj, schowana za wrakiem Onouta. A wrogi Conqueror stoi w nieznanym miejscu. Podejrzewam, że może stać tutaj koło wraku ISA 8, bo tutaj ma osłonę wraku i krzaków. Może też stać gdzieś tutaj. O, w tym momencie się pojawia. Wszyscy go oczywiście próbują trafić. Niestety Kalafior, minimalnie zbyt duża poprawka. GW Tiger zdejmuje Panterę drugą.
Paje troszeczkę splashem uszkadza drogą artylerię, w tym Conquerora, który w tym momencie ma już tylko niecałe 300 HP. Powinien dość szybko zginąć. T95 jedzie dalej. Tym razem powoli nadjeżdża od dołu z południa. Tutaj decyduje się wyruszyć. Sytuacja jest dość ryzykowna. T95 może nie zdążyć dojechać, prawdopodobnie nie zdąży. A bazę ktoś musi podświetlić. Zatem po strzale na ślepo. Ja decyduję się świecić, ponieważ tym czołgiem mam sporą szansę, że przeżyję trafienie od przeciwnika. Tutaj zapala się tutaj podświetlony Lorraine 51. Niestety salwa wrogiej artylerii zdejmuje naszego dzielnego T95. Strzelam. Mam szczęście, to przyznaję. Muszę znowu przeładować, przyjechać na kapa. Mamy przewagę liczebną, oni mają czołg. Kapują bazę, znowu jest 70% kapa. Na szczęście ten kap jest taki wielki, że stać na dwóch... Cztery czołgi mogą stać na kapie i się nie widzieć. Gdyby były te cztery drużyny. Jest wioska, są krzaki i największy chyba w grze kap. Mam szósty zmysł, więc prawdopodobnie będę wiedział, jak mnie zaświeci. On wie, że jestem na kapie. Ja próbuję go podświetlić, bo nasza artyleria zdjęłaby go bez problemu. Który to już raz, jak ktoś kontroluje kapa? Trzeci, może czwarty? Tutaj ono twierdzi, że już piąty. Strzelam, próbując trafić przeciwnika lub przynajmniej zniszczyć budynek, który daje mu osłonę. Trafia go GW Pantera, dobija Paję. GW Tiger pudłuje w budynek. Ja się stąd ruszam. Plan jest taki, że albo Paje zdobędzie specjalistę, a do tego spróbuję Zagończyka. Ja mam wjechać na górę, podświetlić GW Tigera i nie dać się podświetlić. Na Zagończyka jest niestety za późno, ale specjalista mógłby jeszcze się udać. Zwolnię. Zauważam GW Tigera, niestety on mnie też. Tutaj spokojnie mógłbym go zdjąć za chwilę. Ale czekam, bo Paje miał strzelić. I czekam. I czekam. I czekam. I GW Pantera go zdejmuje. Żegnaj Top Gunie. I tak kończy się kolejny odcinek Bitwy Tygodnia.